Zastanawiasz się, co można robić w Kapadocji, aby spędzony tutaj czas obfitował w piękne wspomnienia? Ten film to krótki przewodnik, z którego warto skorzystać podczas planowania wymarzonych wakacji. Oglądaj do końca. Kapadocja to jeden z najciekawszych regionów Turcji. Jest on położony w centralnej części kraju. Warto zaznaczyć, że znajduje się on na znacznej wysokości. Lata są tutaj suche i gorące, a zimy mroźne i srogie. Właśnie dlatego warto jest odwiedzić tę krainę więcej niż raz. Ciekawym faktem jest to, że w przeszłości przez Kapadocję przebiegał jedwabny szlak. Była to droga, którą podróżowały karawany przewożące rozmaite towary z Chin i Indii do Europy, a także na Bliski Wschód. Kiedy najlepiej wybrać się w ten region? Kapadocja zachwyca przez cały rok, więc wszystko zależy od indywidualnych preferencji. Należy uwzględnić, że lata w Turcji są wyjątkowo upalne, a temperatura odczuwalna jest o wiele wyższa niż ta, która widnieje na termometrze. Efekt potęguje suche powietrze. Deszcze zdarzają się dość rzadko. Dla wielu osób będzie to ogromny plus, ale ci, którzy niezbyt dobrze znoszą upały, powinni udać się w podróż wiosną lub jesienią. Zimy w Kapadocji są raczej ciężkie, co również ma swój urok. Miłośnicy śnieżnego szaleństwa z pewnością nie znajdą powodów do narzekania. Jest to jedno z miejsc, które cieszy się zainteresowaniem turystów przez cały rok. Do Kapadocji można udać się własnym lub wypożyczonym autem. Jest to najlepsze rozwiązanie dla tych, którzy cenią sobie komfort i swobodę. Niezaprzeczalnym plusem jest możliwość odwiedzenia po drodze wielu urokliwych miejsc. Równie wygodną opcją jest lot samolotem. W pobliżu opisywanego regionu znajdują się dwa lotniska: Nevsehir Kapadocja i Kayseri Erkilet. Do Kapadocji można dostać się także autobusem z większości dużych tureckich miast. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby auto wynająć na miejscu. Kto stawia na poczucie bezpieczeństwa, może skorzystać ze zorganizowanej wycieczki. Nie ma wtedy konieczności samodzielnej organizacji podróży. Ponadto większość atrakcji jest już wliczonych w cenę. Nie jest to rozwiązanie najtańsze z możliwych, jednak pozwala ono zaoszczędzić mnóstwo czasu, a także uniknąć nieprzewidzianych problemów. Zwiedzanie z przewodnikiem umożliwia również uniknięcie bariery językowej, która mogłaby się pojawić podczas podróży na własną rękę. Kapadocja to na pewno dobry kierunek dla tych, którzy kochają piękne krajobrazy. Otoczenie zostało tutaj naturalnie ukształtowane przez erozję skał i erupcję wulkanów. Formacje skalne przybrały fantazyjne kształty. W tym regionie dominuje płaskowyż, który pokryty jest stożkowymi skałami. Nie bez powodu są one nazywane bajkowymi kominami. Każdy powinien zobaczyć je na własne oczy.
Za chwilę pokażemy miejsca, które warto umieścić na liście obowiązkowych atrakcji. Turcja może pochwalić się wieloma nietuzinkowymi zabudowami. Jedną z nich jest zamek Uchisar, który położony jest w bliskiej odległości od Goreme. Budowla zwana Cytadelą stanowi najwyższą skałę w całym regionie. Warto wejść na sam szczyt, gdyż roztacza się z niego malownicza panorama. Wewnątrz zamku znajdują się korytarze, schody, magazyny oraz pomieszczenia mieszkalne. Na uwagę zasługuje fakt, że niektóre skały osunęły się, więc wnętrza są częściowo wypełnione kamieniami. W pobliżu cytadeli znajdują się domy byłych mieszkańców zamku. W Kapadocji zlokalizowanych jest ponad 400 podziemnych miast. Najprawdopodobniej powstały one w czasach prześladowań chrześcijan. Mieszkańcy regionu w obawie przed islamskimi najeźdźcami przenosili swój dorobek pod powierzchnię. Jedną z największych atrakcji turystycznych jest podziemne miasto Derinkuyu, które posiada aż 8 poziomów. Podczas wycieczki z przewodnikiem można nie tylko poznać jego historię, ale również podziwiać unikalną architekturę. Zachowały się domy, stajnie, winnice i inne obiekty. Skansen Zelve to urokliwa dolina, która znajduje się na liście UNESCO. Trzeba wiedzieć, że to właśnie tutaj powstały pierwsze seminaria duchowe w Kapadocji. Spacer po miasteczku to prawdziwy strzał w dziesiątkę dla tych, którzy potrzebują cieszy i spokoju. Nie jest ono zatłoczone i gwarne, co stanowi jego ogromny atut. Podczas wędrówki można podziwiać nie tylko krajobrazy, ale również domostwa, stajnie, winnice, gołębniki, skalne kościoły, a także wiele innych. Dolina Ihlary podbije serca tych, którzy uwielbiają bliski kontakt z naturą. Nie bez powodu jest to miejsce nazywane zieloną oazą Kapadocji. Można tutaj znaleźć kanion o szerokości 80 metrów oraz długości ponad 10 kilometrów. Imponujące jest to, że w jego skałach zostało wykute 60 kościołów. Miłośnicy obiektów sakralnych będą usatysfakcjonowani. Trasa turystyczna biegnie wzdłuż rzeki Melendis, która usytuowana jest na dnie kanionu. Dolina jest spokojna i kameralna. Miejscowość Selime zlokalizowana jest w odległości około 80 km od Goreme. Niektórzy uważają, że to właśnie tutaj były kręcone sceny do Gwiezdnych Wojen, jednak nie jest to prawdą. Istnieje natomiast duże prawdopodobieństwo, że scenarzysta Star Wars zainspirował się ukształtowaniem skał w Selime. Właśnie dlatego są one podobne do domów w Naboo, fikcyjnym mieście stworzonym na potrzeby filmu. Można tutaj zobaczyć największą skałę o nazwie Katedra, która jest największa w całym regionie. Wulkan Hasan, znajdujący się w niedużej odległości od Kapadocji, miał ogromny wpływ na ukształtowanie się regionu. Ten obszar Turcji powstał na skutek erupcji trzech wulkanów.
Warstwy lawy wulkanicznej oraz popiołu sprawiły, że obecnie możemy podziwiać bajeczne formy skalne. Hasan nie jest aktywny. Został tutaj otworzony ośrodek narciarski, co powinno zainteresować wszystkich fanów sportów zimowych. Nevsehir to stolica Kapadocji, którą koniecznie trzeba odwiedzić podczas wizyty w tej części kraju. Jest to największe miasto w omawianym regionie, które zamieszkuje ponad 200 tysięcy osób. Nevsehir jest największym węzłem komunikacyjnym w regionie. Nie brakuje tu lotniska, klimatycznych restauracji i obiektów rozrywkowych. Nowoczesne zabudowy mieszają się z domami kutymi w skałach. Zaletą jest także szeroki wybór miejsc noclegowych. Dolina Pasabag nazywana jest również Doliną Mnichów. Jest ona zlokalizowana pomiędzy Goreme oraz Avanos. Miejsce to obfituje w zielone drzewka, kolorowe krzewy oraz winorośle. Na uwagę zasługują skalne kominy, które swoim wyglądem przypominają ogromnych mnichów. Górna część skały została ukształtowana w taki sposób, że przypomina czapkę lub kapelusz. Właśnie dlatego sporo osób twierdzi, że są to gigantyczne grzyby. W dolinie Pasabag można także zobaczyć najmniejszy w całej Turcji posterunek policji, który został wyrzeźbiony w skale. Jest tu także wart odwiedzenia kościół świętego Szymona. Lot balonem w Kapadocji jest jedną z największych atrakcji regionu, więc trudno jej sobie odmówić. Ceny wyprawy balonem wahają się od 100 do 250 euro. Plusem jest spora liczba firm, które oferują przelot nad regionem. Nie trzeba więc obawiać się, że w okresie turystycznym skorzystanie z atrakcji będzie utrudnione. Lot balonem rozpoczyna się wczesnym rankiem, jeszcze przed wschodem słońca. Jedno jest pewne, Turcja podziwiana z góry zaczaruje każdego. Pamiętaj, by subskrybować mój kanał i wcisnąć dzwoneczek, aby być na bieżąco.